Witajcie, jest dwudziesta druga pięćdziesiąt osiem, a my gramy w S C P Containment Breach po raz chyba szósty, tym razem na wersji jeden siedem cztery. No dobra, z informacji wstępnych chciałbym powiedzieć, że wasze pisanie kiedy S C P, Przemcio nagraj S C P ma kompletnie odwrotny skutek i wtedy mi się go odechciewa nagrywać. Muszę wam to powiedzieć na filmie, może w końcu mnie zrozumiecie, bo w komen-, widzę, że komentarzy niektórzy nie lubią czytać. No i, i to tyle. Po prostu nie, nie piszcie mi kiedy S C P, bo mnie to strasznie wkurwia i dlatego tak długo musieliście czekać na ten odcinek. Jak nie będziecie pisać tak, to będę nagrywał prawdopodobnie częściej, bo, e, będę miał do tego większą wenę. No dobra, e, dalej co chciałem powiedzieć. Ktoś się mnie pytał, mm, czy kiedykolwiek skończę to S C P. Chciałem skończyć na poprzednim save'ie z, e, piątego odcinka bodajże, ale niestety przy load game, przy wczytywaniu grze, e, przy wczytywaniu grze, tak. Przy wczytywaniu gry wywalało mi zawsze Memory Access Violation, chyba z dwadzieścia razy próbowałem, aż w końcu tym pierdolnąłem, bo już mi się odechciało, e, wczytywać grę pięćdziesiąt razy, żeby tylko zobaczyć ten gówniany błąd. No dobra, mam nadzieję, że tu mi nie będzie wywalać. I chyba bez zbędnego gadania już możemy zaczynać. Wpiszę sobie swój świetny nick. Jak zawsze źle go wpisuję. <laughs> Dobra, chcieliście zobaczyć intro sequence, więc tym razem je zostawiam, a jako mapseed użyjemy dzisiaj może kanału Mega Neverhood, czyli bananowego Janka, który rozpierdala wszystkie gówniane gry razem z Energikiem i Bartkiem G M. No dobra, no to możemy chyba zaczynać, nie? Co to za load map, taki przycisk? E, example map. Czyżbym mógł swoje mapy własne tworzyć? Coś czytałem, że edytor map dodali, coś w tym stylu. No ale dobra, nie ma czasu tego sprawdzać, normalnie sobie pogramy. Dobra, Me-, Mega Neverhood, rozpierdalasz gówniane gry, to pewnie będziesz miał zajebisty seed. Jedziemy. Dobra, jak widać, e, jak widać, e, intro różni się diametralnie od tego, co widzieliśmy w pierwszych wersjach. Musimy teraz wyjść z tego pokoju, bodajże nie pamiętam, jak to intro już wyglądało, bo bardzo dawno temu je widziałem, coś mi tak za szybko myszka w tej grze chodzi. E, no chyba zaraz mi koleś powinien jeden, jeden otworzyć te drzwi. Albo mam po prostu przeczytać ten dokument. Dobra, jak chcecie, to sobie poczytajcie, a ja go wyłączam. Okej. Open up! Tu chyba wcześniej tej muzyki nie było jeszcze w starszych wersjach. Jak sobie s-,
They've got some work for you. Please step out of the cell. Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Dobra, idę za tobą. Czemu debile w siebie chodzicie? No. Oni bardzo śmieszną animację mają, taką strasznie niskobudżetową i wyglądają jak debile. E, takie plastusie, ale <laughs> ale jest okej. I to intro potem dalej jest praktycznie takie same jak, e, początek gry, czyli wchodzimy do celi, mm, celi, czy tak można to nazwać, S C P jeden siedem trzy i, i wyłącza się światło. Fajna nawet muzyczka w tle.
Here we are. Get in there and follow The instructions from the intercom and you'll probably be fine.
Dobra. No i jak widać jest tak samo, tu już mamy jednego murzyna.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Dobra. Ten murzyn ma mordę jak ten, jak C J z G T A S A. Z G T A S A N Andreas, jak to Klocuch napisał.
Please approach S C P one seven three for testing.
Dobra, podchodzę.
Uh, there seems to be a problem with the door control system.
Dobra, uciekam stąd.
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with S C P one seven three and
Dobra, ja się odwracam, on zaraz zabije tego tam ziomka na górze. No i kurwa mnie zabił. <laughs> No nie, co to ma być? Czemu mnie zabiłeś, a nie tego debila na górze? Fuck you. Dobra, to e, wyłączam tym razem intro sequence. Znowu taki sam e, seed użyjemy. Mm, to był dobry fail. Mega Neverhood. Okej, jedziemy jeszcze raz. Okej, jesteśmy w grze, jakoś tu za jasno. Czy tak wcześniej też było? E, nie wiem. Zobaczymy, co nam nowe, co te nowe S C P pokaże.
Is through the southeast.
Tego pokoju... Nie, był taki sam. Chyba on był na dole, ten pokój.
site is experiencing Euclid level containment breaches.
Nie wiem, dobra, biorę bateryjki sobie. Tu S C P jeden siedem trzy zabija tych kolesi. To ja schodzę na dół szybko. What? No, tego nie chciałem. Znikaj stamtąd, bo muszę zejść na dół. Aha, tu jest gasmaska, okej, teraz nie muszę na dół schodzić. Dobra, mam gasmaskę. Czy w końcu zrobili... Nie, nie ma dalej. Dobra, jest dokument S C P jeden siedem trzy, oczywiście go zaraz wyrzucimy. Nara. Dobra, słyszę tego S C P. Tutaj chyba. Yy, nie. Jest w tym pokoju niestety, jest w tym pokoju. Dobra, to oczywiście musimy założyć gasmaskę sobie, jak zawsze. I, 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 i klapniemy oczami. Lecimy. Dobra, gdzie on jest? Nie wiem, gdzie on jest, nie widzę nic. Nic nie widzę. Dobra, udało mi się chyba uciec. Mam nadzieję. Dobra, gasmaska out. Zajebiście, udało mi się ten pokój za pierwszym razem przejść, co jest u mnie prawie niemożliwe. Nie bo boję się tych długich tuneli, bo się boję, że mi ten jeden siedem trzy wyskoczy tak jak wtedy. Strasznie się wtedy wystraszyłem. Dobra, lewo, prawo, lewo, prawo. Zamknę oczy, czekajcie. W grze też może. I? Dobra, wyszło prawo. Aha, z powrotem wyszło. Dobra, to załóżmy, że prawo. <laughs> Okej, jest korytarz, znowu znam ten korytarz. Tu jest ten pokój z, z szybą. I tu już chyba słyszę jeden siedem trzy. Tak, jest tu, ale tu jest kartka. Nie, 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 nie zamykaj mi się za mną, nie zamykaj mi się, bo tu jest jeden siedem trzy. No, no.
Okej, świetnie, jaki ja keycard mam? Level dwa keycard, dobra, to go sobie przerobimy potem w tamtej maszynce fajnej. O, zamazuje mi się ekran, gdzieś S C P jest blisko mnie. Takiego czegoś nie widziałem wcześniej, dobra, tu jest otwarte. O nie, tu nie wchodzę, bo tu jest, tu jest radio niekiedy, to lepiej wchodzę. No i teraz mnie taka jaszczurka będzie gonić, taka będzie się czasem pojawiać. Mm, no dobra, czy coś tu jest fajnego? Jest radio, okej. Radio transceiver, ale chyba nie ma baterii. Dobra. Ej, patrzcie, jeszcze mam nawigatora. A tego nie zauważyłem. Dobra. Nawigator. O, teraz widać, w którą stronę patrzy, jak zajebiście. Ale oczywiście nawigator by trzeba było przerobić, żeby pokazywał nam y, S C P na mapie. Czyli muszę znaleźć najpierw ten cały... Czekajcie, save'a walnę, o. Y, muszę znaleźć ten cały, tę całą aparaturę, która przerabia to wszystko. A teraz tak, przyszliśmy stąd, więc pójdziemy tu. Y, mówił ktoś w komentarzach, że jakiś nowy potworek jest. Ej, gdzie ja mam iść? Przecież tu jest... Tu nic nie ma. Słyszę coś. Dobra, tu nic nie ma, czyli... Gdzie mam iść dalej, niby? Tutaj byłem. Tutaj what the fuck is that? Jakby coś pływało. Mm, tu nic nie ma, tu nie przejdę dalej chyba, nie? No nie, tu nie przejdę dalej, to co oni sobie? W pana lecą? Czekajcie, może tu coś można zrobić na tej konsoli. O! trzysta siedemdziesiąt dwa dokument. Dobra. Mm, nie wiem, gdzie mam teraz iść, bo... Bez sensu przecież to jest. Jak ja tu pójdę... Czekajcie. Aha, dobra, są jeszcze jedne drzwi. Znowu jakiś dziwny dźwięk słyszę. Okej. Są kolejne drzwi. Jest czarna plama po S C P jeden zero dziewięć. Zapomniałem już tych numerków. Dobra, tu mi może wyskoczyć znowu ten szmaciarz. Okej, save. Jest duży pokój. Znowu coś tak, znowu takie same. What the fuck is that? Zwłoki. Z sufitu spadły. A, z tego wyleciałeś, z Other... Nie Other Dimension, tylko... Ej. Z, z, z Pocket Dimension wyleciałeś. Ale ty masz mordę rozwaloną. No niestety jeden zero dziewięć czy jeden zero sześć, sorry, nie pamiętam teraz numerków. Nieźle cię urządził. Dobra, pobiegniemy sobie w prawo. Coś, jak mnie te komary wkurwiają. Dobra, save. Mm, kolejne rozwidlenie. Tu nie przejdę, to może w lewo tym razem pójdziemy. Jest znowu takie coś, tu niestety nic ciekawego nie ma. No to nic, to lecimy z powrotem i wejdziemy w te drugie drzwi. Sobie tutaj. Sprint, muszę gaz maskę ulepszyć, żeby sprint miał lepszy. Bo ten jest do dupy. Okej.
Znowu mi wyleci ten ziomek tutaj z sufitu? Nie, to nie to miejsce. Okej, tu jest coś. Tu jest otwarte, czy mi się wydaje? Tak, otwarte. Czyżbym tu był? Chyba się po prostu wróciłem. Dobra, zobaczmy te drzwi w takim razie. I znowu to gówno, w którym nic nie ma. Hm. Dobra, to pobiegnę w te otwarte drzwi. Widocznie one mają być otwarte, ale... No nie wydaje mi się, żebym wrócił. No chyba, że tak dziwnie mapa skonstruowana jest. Dobra, to pobiegniemy tutaj, tak? Aha. Jakiś dziwny dźwięk słyszałem, jakby w szybach wentylacyjnych coś waliło. Okej, są znowu otwarte drzwi. I znowu kolejny długi tunel. I znowu się <laughs> boję, że mi ten szmaciarz wyskoczy na mordę nagle. Nie lubię jump scenek. Mimo tego, że już się ich nie boję za bardzo, bo jak ich jest dużo, to nie są straszne, ale jak jest taka pojedyncza nagle... A! Znowu ciebie tu słyszę. Ale gdzieś po lewej, dobra. Um, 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 um. E, komórka mi dzwoni. Czekajcie. Dobra, już jestem. Matka kumpla dzwoniła i pytała, gdzie on jest, a on jest u, y, w pokoju u mojej siostry. Teraz czeka, aż nagram to <laughs> S C P. E, dobra, dobra. Mm, to może pójdziemy jednak w te drzwi, w które szedłem ciągle. Okej, nie, nie wyskakuj mi tu jeden siedem trzy, bo cię zniszczę. No popatrzcie, no ciągle te same pokoje. O, w końcu coś innego, zajebiście. What? Okej, tu już byłem w takim miejscu. Tu jest jakiś przycisk taki miły. Fajne drzwi. Co to za muzyka? Nie wiem, nie wiem, idę dalej, nieważne. Zaraz mnie jakiś y, z... Old Man zabije albo inny shit. Old Man to jest jeden zero dziewięć albo jeden zero sześć, nie pamiętam. Jest kaczka? Jest kaczka. Ktoś mi mówił, że ona się obraca, ale nie wiem, kiedy się obraca. Dobra, nieważne. Mm, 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 może tam pójdziemy, bo tu jest otwarte. Save'nik. Save'nik, save'ik. Okej, świetnie. Tu pewnie jeden siedem trzy siedzi za szybą, nie? You need a keycard. Czekajcie, bo double click w myszce. Higher security level. To jest Omega Warhead Sil Sol Silo. Czyli silos jakiś rakietowy? Dziwne, zaraz zobaczymy, może... What? Nie, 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 nie. jeden siedem trzy. Czy mi się wydaje, czy on znacznie rzadziej się pojawia, ten jeden siedem trzy? Kiedyś pojawiał się prawie ciągle. What? <laughs> Hey, no hey, what the fuck are you doing, man? No ściana mi się nagle przed ryjem zrobiła. Zajebiście. Dobra, mam nadzieję, że ten jeden siedem trzy zniknął. No i jak, tak jak mówiłem, zauważyłem, że on się dużo rzadziej pojawia, tak żeby było straszniej. No i w sumie nawet jest, powiem szczerze, tylko no wiadomo, jak się let's playa nagrywa, to nie jest tak strasznie. Okej, mam tak, y, mam chamber jakiś, tu pewnie keycard, kod. Szatan. Nie, to nie był szatan. Access denied. Ten kod, ktoś mi mówił, że ten kod, y, że to jest kod z Pocket Dimension, znaczy nie, że kod z Pocket Dimension Inaczej, może od początku. Ja mówiłem, że tu prawdopodobnie używa się kodu z Pocket Dimension, a ktoś mi inny znowu napisał, że to nie jest kod z Pocket Dimension, tylko w ogóle tego kodu nie ma do tego miejsca. No ale zobaczymy, nie wiem, o co chodzi. Jak na razie winda! Winda, jak ja cię lubię, tam są największe, najgorsze potwory, czyli jeden zero dziewięć i jeden siedem trzy na dole. I znowu będę spierdalał, jak idiota. Halo, Freunde! Nie ma nikogo? Okej, jak... Nie, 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 nie. Wypierdalaj. Zaraz będę w Pocket Dimension, bo niestety nie dam rady mu uciec, znając życie. Ale może znajdę szybko drugą windę. Nawet się nie odwracam, bo może być za mną jeden siedem trzy. Dobra, już za mną biegnie, goni mnie, goni mnie. Kurwa, gdzie mam iść? No, nie tylko nie tutaj. Już przejebałem życie. Dobra, już jestem w Pocket Dimension zaraz, okej. Może ja sobie wbiegnę? O, czekajcie, jakoś mi się udało ominąć tego jeden siedem, jeden zero dziewięć czy jeden zero sześć, sorry, nie pamiętam teraz. Jest coś, tu jest winda! Spierdalaj! Uciekaj, kurwa, nie! You fucking bitch! Już byłem w windzie! Dobra, mi się może uda z Pocket Dimension wyjść, tak jak w poprzednim let's playu, byłoby bardzo miło. Okej, jest ostra czapa. Dobra, uda mi się uciec z tego Pocket Dimension, tu jest, tu jest coś, coś tu jest, jakaś kartka. E, burnt note. Jaki kod? sześć cztery pięć dwa. To jednak może zobaczymy ten kod, czy on działa. Może ktoś mnie po prostu w kulki sobie leci. I ten kod faktycznie działa. No zaraz zobaczymy. Bo mam tam save'a. No chyba, że wyjdę z Pocket Dimension. What the f... Co, co to? Ej. Tego to jeszcze nie miałem. <laughs> He, dobra. Aha, chciałem skoczyć. Mhm. No witam. No i co? Będziesz tak patrzył na mnie jak kretyn? Do góry nogami? No. Eee, mam spaść? Czekajcie. No. Eee, nie widzę tu przejścia żadnego. Jesteś coraz bliżej mnie, a ja nie mogę nic zrobić. No chyba, że to są niewidzialne e, te. A czekajcie, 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 tu jest piętro niżej. Zejście. I jeszcze jedno piętro niżej i... I jeszcze jedno piętro niżej. Ja kurwa! No i zajebał mnie ten fiut. Niestety nie wyszło. No chyba, że wyszedłem z Pocket Dimension, co bym... No i wyjebało mi oczywiście grę Memory Access Violation. <sighs> Dobra, czekajcie, zaraz wracam. Dobra, powracam po błędzie Memory Access Violation i pamiętam kod, który był taki: sześć, cztery, pięć, dwa. Access denied, czyli jednak nikt mnie w chuja nie robił i ten kod faktycznie nie działa. No dobra, no to schodzimy znowu na dół. Tym razem wiem mniej więcej, gdzie ta winda jest. Mam nadzieję, że moja orientacja w terenie nie zawiedzie. Ale te drzwi się fajnie otworzyły, tak zniknęły. Mm, gdzieś ta winda była... Ee, nie tu. Na pewno nie tu. Dobra, jak teraz, teraz już wiem, co robić, jakby co, jakby ten pedał mnie w Pocket Dimension wyrzucił w tamto samo miejsce.
No, zobaczymy. Najpierw może uda... Najpierw może uda mi się uciec tym razem. Dobra, tu w lewo, tak? Tak, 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 tu w lewo, jestem genialny. Winda, I see you! I see you! Nie, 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 nie. Gdzie jest kurwa przycisk? Przycisk mi zajebali w windzie! <laughs> Co to miało być? Chyba że gdzie indziej był, no ale to... No fuck you. No i znowu Pocket Dimension. Dobra, ale tym razem wiem, jak stąd uciec, no chyba że tym razem mi tak nie zrobi takiego mindfucku, że mnie tam gdzieś wywali. Dobra, biorę sobie board note. Note. I to jest pokój do jakiegoś pokoju doktora. Tak, pokój. To jest kod do jakiegoś pokoju doktora. Ktoś mi o tym mówił, ale nie wiem, o co chodzi. What? Nie, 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 nie spadaj. Tutaj na dół. What? Dobra, jeden schodek, drugi schodek, trzeci schodek, trzeci, czwarty. Jest jakiś zajebisty, zajebisty mostek. Szybciej! Łazisz jak ciamajda w tym Pocket Dimension. Okej, tu mamy kolejne zejście na dół. No muszę głowę wykrzywiać, bo tak dziwnie łazisz. Dobra, i... Czy to tu? E... Aha, fajnie, wróciłem się w to samo miejsce. Dobra, tym razem pójdziemy w inne drzwi. Znaczy drzwi w sumie, w inny tunel. Dobra, nie ma tu dziury, bo wiem, że dziury są tu niekiedy. Jak na razie jeden zero dziewięć, jeden zero sześć chyba nie widać. Jest ciemno. Znowu mnie przeteleportowało gdzieś do dupy. Okej, to tym razem sprawdzimy sobie to. Trochę przebudowali te Pocket Dimension, jak widać. No ale jakoś niespecjalnie mocno. Dobra, nie ma dziury. Okej, idę dalej prosto, chociaż słyszę tego ciotmena gdzieś. I znowu to! No weźcie sobie jaj, nie róbcie. Jak tak długo będę chodził, to prawdopodobnie uda mi się uciec. Do tego kolorowego pokoju, którego już prawdopodobnie naprawili. Tak czytałem w changelogu. Dobra, może tu jest jakieś wejście? Nie, tu nie ma, czyli muszę iść jednak tam. Znowu. No, kręci mi się w głowie, jak tak łazisz bokiem. Znaczy, trzymasz ten łeb bokiem. Okej, złazimy na dół. Zajebiście. Dobra, wchodzimy do tego. Ja nie wiem nawet, do którego wcześniej wchodziłem, bo wszystkie wyglądają tak samo. Ale może mi się uda stąd wyjść. Jak nie zginę. Zaraz zobaczymy. A jak nie, to skończę tak jak tamten koleś, kurwa! Co z sufitu spadł. Wow! Udało się! Ale bomba, ja pierdolę. Dzisiaj taką też będę miał. Niedługo. Dobra, dobra, bomba, schodź. Okej, kolejne zajebiste miejsce, którego w... nigdy wcześniej nie widziałem takiego miejsca. Czyli sobie sejwujemy oczywiście. I lecimy po schodach w dół. Słyszę gaz już gdzieś, ale jeszcze nie wiem gdzie, bo go nie widzę. Okej, tu jest jakiś panel. Telefon? Nie, telefon to raczej nie jest. Dobra, komp. Eee, Um, tu jest kamerka. Femur breaker, co to jest femur? What the? Co to jest? Nie mogę nacisnąć tego femur breakera, ale tu coś... Tego też nic nie mogę z tym zrobić. Elo it Electromagnet Manual Reboot. Sounds Transmission. Niestety to dupy, bo nic nie mogę ruszyć. Pff. Telefon. Nie, nie telefon, to jest po prostu skrzynka bezpiecznikowa, ale ze mnie kretyn. jeden siedem trzy. I hear you. Dobra. Jest jakiś fajny tunel, wcześniej go nigdy nie widziałem. Schodzimy jeszcze niżej. Do ciemności. Darkness. Okej, tu już wiem, co jest. To miejsce pamiętam akurat. Nie, to jest inne teraz. Jakiś przebud... To... Nie wiem, czy to moja myszka wariuje przy S C P, czy... Czy mi tak niekiedy w górę tak odlatuje, nie wiem czemu, o co chodzi z tym. Dobra, tam nic nie mogłem nacisnąć. W tym pokoju... Gówno widzę w sumie. Gaz jest na górze. On mi chyba nic nie zrobi, jak jest na górze. Ło, o, o, a jednak robi. Dobra, to gaz maska. Coś tu mogę z tymi skrzynkami bezpiecznikowymi zrobić? Niestety nie. High voltage. Hmm, tu chyba nic nie ma, to wracam chyba na górę w takim razie, bo tu... Pff, co mam robić? A, czekajcie, jeszcze tu coś może jest. Yy, nie, dobra, zdejmuj tą maskę, bo nic nie widzę. Nie, nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma, a szkoda. Ale fajne nowe pomieszczenie, takie dość ciekawe. Bo nie wiem, o co w nim chodzi, to ciekawe. Może mi ktoś wytłumaczy, wy zawsze, zawsze jak nie wiem, o co chodzi, to mi tłumaczycie, to teraz też pewnie wytłumaczycie mi to. Już się cieszę z tego powodu. Dobra, ee, no nic, no łazisz jakby na czapie znowu. Ifen. <laughs> Ifen, dobra, z przyzwyczajenia do Condemned. Eee, Class D Personnel, czy jak ty tam masz? Jakiś tam klas jesteś. Nie wiem jaki, chyba D. Bo D to są właśnie te y, cioty, co wysyłają ich do chamberów z S C P. Tymi jeden siedem trzy i innymi. Dobra, wróciłem na górę, jest świetnie, cieszę. What the fuck? Nie, nie, nie. jeden siedem osiem jeden zero sześć. Chyba chcę stamtąd wyjść. A ja mu nie dam, ucieknę. Fuck this. No i co ja mam kurwa zrobić? No, no, no. Słyszę jeden zero sześć. Przejebane. Może to jest dalej Pocket Dimension. A! Kurwa, spier... Patrzcie, on inaczej wygląda. Czekajcie. Popatrzcie, on... I znowu mnie wrzucisz do Pocket Dimension, to cię zniszczę. No nie, no weźcie, kurwa mać.
Może przynajmniej jakoś inaczej będzie wyglądać. No Jezu, znowu Pocket Dimension. Dobra, przeżyję. Idę prosto. Zaraz będę schodził po tych ostranych schodkach. Hm. A save'a wziąłem w tamtym miejscu, gdzie nie mogę karty użyć. Jak ja mam stamtąd uciec niby? To było przesrane przecież. Niech mnie gdzie indziej teleportnie ten jeden siedem jeden zero sześć. Co jest? Can't see anything. Aha, okej. What? O, popatrzcie. Gdzież to ja wyszedłem? What the fuck? Eee, aha. Okej, rozumiem wszystko, ale nie to. Dobra, to ile jedziemy dalej w takim razie, no. Dobra, prawo, lewo, prosto. Lewo. Dobra, zajebiście. No nie wykręcaj tak głowy, bo ja też muszę wykręcać przez ciebie. A to naprawdę musi debilnie wyglądać, jak tak robię. No ale dobrze, że nie, nie nagrywam z kamerką, bo już byście to widzieli. Aha! Coś przeleciało. Coś fajnego, nie wiem co to było. Znowu coś przeleciało. Ale tym razem bardzo blisko mi przed twarzą. O! Coraz większa bomba. No. I? I znowu mi coś przeleciało przed twarzą. Eee... No dobra i... What? <laughs> Co to kurwa było? Ej. Żyje czy nie żyje? Aha, okej. Zabiło mnie. You need to trust it! What the fuck? Dobra, gdzie teraz jestem? Znowu w Pocket Dimension? Chyba tak. On coś tam gada fajnie w tle. Mm, nie wiem, w które drzwi wtedy biegłem, ale pobiegnę w te. Znając życie, będzie to samo. Nie, dalsza część, popatrzcie. Jak oni to dziwnie zrobili? Aha, dobra, po prostu tego, to mnie nie może uderzyć. Ale ja nie widzę nawet skąd... <laughs> No nie widzę nawet skąd to leci, bo to jest tak ciemno. A, you fucking bitch. Dobra, Mega Neverhood, coś ty zrobił. jeden zero sześć robi... O, jest jeden zero sześć, czyli dobrze mówiłem, jeden zero sześć. Dobra, znowu będę w tym rozwidleniu takim fajnym. Czy nie, czy gdzie indziej? Nie wiem, na razie nic nie widzę, jest czarno. Nie. Jestem... O, tutaj. No patrzcie, ten kutach mnie nie wypuści z tego Pocket Dimension. Nie i chuj. To jest dopiero hamidło. Dobra, jakoś przeżyję. Może w końcu z tego gówna wyjdę.
O, wyszedłem, wiecie w jaki sposób? W Memory Access Violation. <laughs> Zajebiście po prostu. Dobra, słuchajcie, kurwa, ja nie będę już tego nagrywał więcej, bo, bo, bo się nie opłaca. Znaczy nie opłaca się, no te błędy mnie strasznie wkurwiają i jeszcze ten penis złapał mnie do tego Pocket Dimension i nie mogę z niego wyjść. No i to by było na tyle, nie wiem, ile nagrałem, bo yy, w jednym momencie musiałem wyjść z pokoju i dać kumplowi komórkę. Ale ten, ale chyba około dwudziestu minut. No dobra, w sumie to chyba tyle, więc cześć i do następnego let's playa.